Do nogi, koń! Kompania, spocz!
A teraz wystąpi prezes Kaszubsko-Kociewskiego Stowarzyszenia imieniem Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski Roman Dambek. Szanowni zebrani, droga młodzieży, żołnierze, w imieniu głównego organizatora witam szczególnie serdecznie pana ministra obrony Narodowej Antoniego Macierewicza. Witam władze państwowe w osobach wojewody pomorskiego Dariusza Drelicha i ministra Kazimierza Smolińskiego. Witam pani poseł Anna Fotyga, jest chora, przeprosiła, że nie może być i życzymy jej dużo zdrowia. Mamy pozdrowienia od pani minister. Witam posłów Prawa i Sprawiedliwości Janusza Śniadka, Dorotę Arciszewską-Mielewczyk, Marcina Horałę, Aleksandra Mrówczyńskiego, Jana Kiliana oraz panią poseł Małgorzatę, Małgorzatę Zwiercan. Witam dowództwo Marynarki Wojennej, kontradmirała Mirosława Mordela, inspektora Marynarki Wojennej.